Also, słuchajcie, ja edytuję ostatnio swoje wideo i zauważyłem, że więcej bluźnię. Ktoś ostatnio mówił, a czy ty mógłbyś mniej bluźnić w komentarzu? I chciałem się do tego odnieść, tak na szybkości. Błagam was, nie pytajcie w ten sposób. To dalej jest policing czyjejś mowy, nie? To jest dalej próba ustawiania czyjejś mowy pod swoje preferencje i to najzwyczajniej w świecie nigdy nie działa. Dodatkowo, jak pytacie w ten sposób, to odbiór na przykład z mojej strony <laughs> jest taki, że ja zrobiłem coś złego i mam się poprawić. To nie jest przyjemne. I myślę, że nie tylko ja mam problem z tym w momencie, w którym taka rzecz się dzieje. Nie tylko mnie to mierzi, jak ktoś zadaje mi takie pytanie, bo to pytanie nigdy nie doprowadzi do zmiany języka. Dla osób, które siedzą tutaj długo i lub bardzo długo, wiecie, że ja mówiłem często zasadniczo, albo robiłem dużo y, albo jeszcze coś mówiłem. Jakby? Jakby chyba dużo mówiłem w pewnym momencie, nie? Przez to, że na czacie było dużo fajnych osób, które potrafiło w luźny, wesoły sposób się do tego odnieść, zareagować, mogliśmy sobie z tego porobić bekę, to też mnie to zachęciło do... O, na koniec dnia, bardziej niedawno mówię na koniec dnia, nie? Przez to, że wy potrafiliście podejść do tego luźno i się razem ze mną z tego pośmiać, to ja trochę skorygowałem swój język, nie? Ja trochę zmieniłem rzecz. Natomiast zauważyłem, że ostatnio dużo więcej bluźnię i jak ja edytuję wideo i ja widzę, że dużo bluźnię, to wiem, że ktoś, kto nie jest przyzwyczajony do tego, do ludzi bluźniących na co dzień, może mieć poczucie, że jestem pierdolnięty, nie? Albo że tego się nie da słuchać, bo bardzo dużo bluźnię. I powiem tak, ja będę próbował na to bardziej uważać. Raczej nigdy nie będę tym streamerem, który nie bluźni, bo całe moje życie byłem wychowywany, gdzie bluźnienie jest normalną częścią mowy i trochę jak słucham innych ludzi, których mowa nie zawiera tych przecinków i tych emfaz. Ja nie wiem, czy mi się ich łatwiej, czy trudniej słucha, ale wiem, że w pewnym momencie mnie trudniej słucha. Natomiast będę starał się na to bardziej zwracać uwagę, bo istnieje coś takiego jak za dużo, nawet dla kogoś, dla kogo to jest naturalna składowa mowy, nie? Jeżeli komuś to sprawia dyskomfort, jeżeli komuś to przeszkadza, jest mi bardzo przykro. Jest to w 100% manifestacja mojego stresu, który jest Wyjebany w kosmos, bo wiecie, ja zrobię, tak zrobię. Tu już zaczęły się pojawiać dziury, tu już powoli zacząłem odejmować rzeczy z tej półki, tu jest kilka mniej rzeczy, zresztą widzicie, że przy was pakowałem te rzeczy, ale mam tak, że mam czas do piątku, żeby się spakować de facto. A wciąż mam za mało kartonów, wciąż myślę o tej przeprowadzce, myślę o tym, że muszę tam zainstalować internet, myślę o tym, jak rozstawić meble, myślę o chuj innych rzeczach i mnie po prostu zżera stres. I ten stres nie odpuścił i ten stres jest cały czas ze mną i ja przez to dużo więcej bluźnię i czuję, że za dużo bluźnię, natomiast jednocześnie po prostu jestem zestresowany, jestem zmęczony i myślę, że... I najgorsza rzecz, bo tego nie poruszyłem. Ja za w tym momencie tydzień i 3 dni mam urodziny. I chciałem zrobić w związku z tym 4, 5, 6 chciałem zrobić maraton streamowy, urodzinowy, gdzie będziemy zbierać na jakiś fajny cel. Cały czas siedzi mi grupa Granica w głowie, chociaż zbieraliśmy już na nią 2 lata temu chyba. Ale wiecie jak jest i trochę mam poczucie, że z tym zawieszeniem prawa do azylu to jest chyba jeden z lepszych celów na tą chwilę. Ale jestem prawie pewien, że 4, 5, 6 nie będę w stanie tego zrobić, więc albo będę musiał zrobić coś jednodniowego, na przykład 5, albo będę musiał to przesunąć o tydzień i muszę jeszcze umówić wszystkich ludzi, których chciałbym zaprosić, żeby wpadli na streama i pogadali się, posocjalizowali, żeby ten stream był fajny i żebyście wy się dobrze bawiły, dobrze bawili i żebyśmy, wiecie, na jakiejś tam wspieraczce, którą założymy na potrzeby tego wydarzenia, zebrali fajną kaskę. I to mnie trochę przytłacza. A jeszcze chciałbym zrobić urodziny, gdzie się spotkam po prostu z moimi znajomymi i chwilę z nimi posiedzę i się pocieszę z tego, że mam urodziny i jestem stary. Co znaczy, że w kolejny raz potencjalnie niektóre te same osoby muszę zaprosić jeszcze raz. I to wszystko po prostu jest w tym momencie tutaj kotłem i dużo bluźnię, bo nie mam żadnego ujścia tego, nie? Tak samo zresztą stresuję się, bo ostatnie kilka wideo ma mniej viewsów i ja mówię, czy to dlatego, że bluźnię, więc jeszcze bardziej się nakręcam, mówiąc, o nie, ja bluźnię, oni nie chcą lajkować i subskrybować i co ja mam zrobić? Więc wiecie, ciśnienie jest bardzo wysokie, nawet jeżeli nie widać tego w taki bardziej normalny sposób, nie? I mam trochę... Jest mi trochę przykro, że skoro widzę, że ktoś zaczął to odczuwać, nie? Wy jako widzowie, nie? Więc czy live'y zmniejszają u mnie stres? Tak. Jakby gadanie na live'ie i zwykły yapping, czasem wkurwianie się, a czasem śmianie się razem z rzeczy, jak najbardziej zmniejszają mój stres. A on mnie czasem wkurwia, Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale znaczy nie wiecie, bo chyba tego nie mówiłem jako krótkofakt, to się z wami podzielę dzisiaj. Rudy... Ja mówiłem wam, że Rudy ze mną śpi. I generalnie jak ja się kładę, to on się kładzie tuż koło mnie i on się dupą układa tak, muszę tylko mu dupę przesunąć, żeby nie mieć jej na swojej twarzy. I ten mały skurwiel nauczył się, że mry, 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 mry jest bardzo miłe. On teraz nawet robi mry, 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 mry. I on potrafi siedzieć tutaj, tu siedzieć, patrzeć na mnie, wiecie, tak, przez 20 kurwa minut i robić... I ja wam powiem, że mnie szlak trafia, nie? Jak on siedzi, a ja próbuję się skupić na edytowaniu wideo. On siedzi, robi i po prostu to jest kurwa przerażające, nie? How about wykorzystasz swoje urodziny, żeby wreszcie odpocząć, a streama zrobić na spokojnie później? To akurat nie wchodzi w grę, bo jestem całkiem pewien, że przeprowadzanie wejdzie nam w tydzień po tym weekendzie. Więc tak czy inaczej będzie intensywnie. Ale mówię, jakby w pierwszej kolejności chciałem się odnieść do tego, że kiedy wy mówicie, że ja bluźnię więcej, to może mi być super przykro, ale jednocześnie to nie jest złośliwie i naprawdę nie jesteście mnie w stanie zmoderować, mówiąc proszę bluźnij mniej, bo jeżeli wychowałeś się albo się wychowałaś w domu, w którym się dużo nie bluźniło, to ci trochę zazdroszczę, ale ja się bardzo szybko z tą częścią mowy oswoiłem i czasem bez powiedzenia ja jebę, widzicie, po łódzku ja jebę, ewentualnie po łódzku, ale jak intelektualista, ja jebię, czasem nie umiem się dobrze <laughs> wysłowić. No, ale po prostu mówię wam o tym, że chcę to wszystko ogarnąć. Czy oglądałem Adolescence? Nie, ja siedzę i jak potrzebuję, jak nie streamuję i nie pracuję, to siedzę i oglądam Taskmastera brytyjskiego, ponieważ Taskmaster dostarcza memu życiu dużo radości i oglądanie, jak komicy błaznują i starają się najlepiej zrobić zadania, których czasem zupełnie nie ogarniają, sprawia mi bardzo dużą przyjemność. A tak z ciekawości, czy jak masz przed sobą olbrzymią ilość obowiązków, to rozbijasz je na mniejsze porcje i punkty na liście? To jest urocze, że uważasz, że lista istnieje gdzieś indziej niż tutaj. <laughs> Natomiast nie no, jakby jeżeli w ciągu dnia, gdzie wiem, że mam duże nagromadzenie tasków, odhaczę chociaż jeden duży task, znaczy duży, no nie wiecie, nie musi być gigantyczny, ale jeżeli odhaczę jeden task, to się przestaję martwić pozostałymi, nie?
Jak zrobiłem na przykład rozliczenie podatku, to się przestałem martwić tym, czy danego dnia, albo może nawet do końca tygodnia ogarnę inną rzecz, którą mam tam jeszcze do tego. Na przykład muszę pojechać raz do Łodzi, nie? Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa, pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, nihilistyczny ateista, Krzysztof Jurewicz, Bartłomiej Celary, Flawius Ember, Marek Wuno, Kila oraz Aidan Cree. Dawczynie pizzy, Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, 0198, Samrion, Fingel Shamisen, Puchcio, Gentleman 7, Strażnik Sanktuarium, Konrad, członek komisji, WZK Janek, Michał Skoczyński, Neurofotoreceptura, Restless Dream, Smutny Michał, Michał Guś, Konstanty Bielewicz, Adam Arcymak, Bartłomiej oraz Wanda Sołtysik. Osoby dające kawę z ciastkiem: Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Kartograf i Obwiam, Krzysztof Grębowski, Almanda Gamer, Antybristler i Claudine, Maria Banani, Wiktor Okowski, Kuba z Poznania, Borcuk Cukrowy, Adrian Jamrozik, Jacek Stolarski, Amadeusz Hajduk, D. Obszan, Andrzej Dubiel, Joanna Karpeta, Czerwona Morda, Proton Nowy, Chris Poland, Madzisoka, Marcin Lalak, Gruby Memfisto, Maciej Nagiel, Trismo Szwajka, Belka Fłoku, Kocia Pilotka, Gulas, Prometeu, Bytludzki, Liczko Środamor, Eryk Fos, Behanort, Mapi Pajsnawkin, Adatin, AMN, Aneku, Silius, Szefo, Relkin oraz Fukoro. Dawcy kawy: Szymon Popławski, George Soros, Łukasz Ciesielski, Patryk 128, Jaros Lublina, Vampire Lords, Patryk Oczadły, Kolce Rozrywanie, Łukasz Hejduk, Archipankrator Wszechkosmobytu, Maksymilian Kocimski, Mateusz Strzałkowski, Masaż Masasze, Makar Jasiński, Marcin Harasimowicz, Kasper Wawrzyniak, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Olat Sznadel, Olaf Barbarian, Daniel Koć, Junkers Jum, Justyna Lech, Kuba Turzański, Miejscowy, Miku 39X, Kicerołek, Kropster, Dom Egg, Fel podkreśnik X, Martwa, Ania Jano, Adam Tomuś, Kocurę Nowa, Olga, KTBM 32, Beowulf oraz Pawlus. I wreszcie dawczynie herbaty. Co za dziwna nazwa: Łukasz Pluskota, Jakub Bździel, Tomasz Olszewski, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Wydła, Wydła i Wydła, Wojciech Nowiński, Dominik Józefiak, Hubert Mazur, Michał Smereka, Skrajnie Skończony, Julian Księski, Moonball Plushie, Malwina Huzarska, Damian Hadala, Franek KTBM 32, Lakardar, Bonboni 3, Chikowi, Aniela M, Sony Link, Feiner, Bochenek, Solas, Łukasz, Adrian Wróbel, Misiek, Darumir, Jachia, Łukasz, Jarmir, Mango, IC47, Relilos, XLS, Pyros, Albert Stompur, Pat Mermel, Luna oraz Harry Cake. Już niedługo, już niedługo będzie zmiana tła, będziemy w innym miejscu, ale mam nadzieję, że dalej będziemy razem. Bądź super osobą, dbaj o siebie i innych i do zobaczenia.